Witajcie na kanale. Dzisiaj mam zdrapeczki z numerkiem 22, Morze Pieniędzy i Krzyżówka XXL oraz nowość Ekspres Los Viva Las Vegas za 20 zł. I może najpierw sobie zaczniemy od tego losa. I tutaj szukamy trzech tych samych symboli. Ok, i sprawdzamy. Tutaj mamy, tutaj nic nie ma. Tutaj mamy dwie piłki i dwa. Nie ma trzech, tutaj też nie ma trzech. W grze czwartej nie ma. Gra piąta nie ma. W grze szóstej też nie mamy. W grze siódmej też nie ma trzech. W ósmej także. W dziewiątej nie mamy. A w grze dziesiątej też nie ma trzech tych samych. W 11 także. W 12 też nie ma. W 13 nie. Tutaj też nie. Tutaj też nic nie mamy. Tutaj też nie. Mamy dwie śliwki. A tutaj różne. Tutaj też dwie. I tutaj dwa zegary, czyli Ekspres Los jest przegrany. I teraz sobie zdrapiemy Morze Pieniędzy. Zdrapeczkę. Tutaj będziemy szukać skrzyni i kotwicy, która nam mnoży, oraz wygrywających liczb. A wygrywające liczby to 24, 18, 57, 25 oraz 34. A my mamy nasze liczby to 36, 52, 32, 49, 23 obok, 38, 37, 27, 53, 26, 35, 16, 39, 44, 28, 56, 45, 15, 17 oraz 59. Ta zdrapeczka jest przegrana. Tu mamy B oraz X. I teraz weźmiemy sobie krzyżówkę XXL. I tu będziemy szukać W oraz X. W bonusie nie mamy. W i X. Jak coś ominę, na pewno się znajdzie. Teraz tutaj mamy W, W oraz X. Tu mam jeszcze W oraz tutaj W i X. Tu jest W i tutaj. Następnie I oraz P. I mamy w bonusie. I teraz tutaj I oraz P. Tu mamy P, tu mamy I. Tu i tu. Tu mamy I. Tutaj jest P. Tu mamy P, tu mamy P. P oraz I. Chyba wszystko. Następnie tutaj. Tu mamy I. Tu, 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 tu jest P. Tu jest P. Tu jest I. I tutaj jeszcze jest I. Następnej. Tu jest I. Tu, tu, tutaj, tu, tutaj mamy I. Tu jest P. I tu jest jeszcze I. I oraz P. To wszystko. Następne mamy Z oraz L. W bonusie nie ma. Tu mamy L, L i Z. Z jest tutaj. Tu mamy L, L i Z.
Chyba wszystko. Teraz w drugiej to mamy L. Tutaj, tutaj, tutaj jest Z. I też chyba wszystko. I tutaj L. Tu mamy L, tu mamy, tu jest Z, tu jest L. Chyba wszystko. Następnie O oraz C. C mamy w bonusie. I teraz tutaj C. Tutaj jest O. Tu mamy O. Tutaj jest C. Tu mamy O. Tu mamy C. Tu jest O. W drugiej. Tu jest O, tu jest O, tu jest O, tu, tu, tu i tu. I tu mamy C. Tutaj mamy O, tu mamy O, tu mamy O i C, i tu mamy O, i tu mamy pierwszy wyraz. I tu jest jeszcze C. Kolejne dwie to N i Y. N jest w bonusie. I tutaj szukamy N oraz Y. Mamy Y, Y oraz N. Tu jest Y. Tu mamy N. Tu. Teraz N oraz Y. Y mamy tu, tu jest N, tu jest N. Kolejna. Tu jest N.
Tu mamy Y, tu mamy Y, tu jest N i tu mamy N i tu jeszcze mamy N. Następne dwie to M i T, M i T. W bonusie nie ma. Teraz tutaj szukamy, mamy M, M, tu jest T, tu jest T. I tu mamy jeszcze T. Teraz tutaj M i T. Tu mamy T, tu M i tu M, tu jest T, tu jest T. I tu mamy jeszcze T. I teraz tutaj, tu jest M, tu jest M, tu jest T, tu mamy T, tu jest T, tu jest jeszcze N. Kolejne dwie to U oraz S, U oraz S, U i S. U jest tu, U jest tu, U mamy tu, S nie widzę, ale jak będzie, na pewno się znajdzie. Teraz tutaj U i S. S jest tu, S mamy tu, mamy pierwszy wyraz. S i U. U jest tu. I następnie w trzeciej S oraz U, tu jest jeszcze T, U i S, U i S, U jest tu. I 4 do końca zostały. E i G. Tu mamy E w bonusie. I teraz tu E jest tu. E i G. E oraz G. Tu jest jeszcze S. Tu jest G. Tu mamy E. E, G. E i G. Tu jest jeszcze E. Teraz tutaj E, E, C też było. E i G. E tu, E tu, E tu i E tu. Tu mamy drugi wyraz. Tu jest G. I teraz tutaj E oraz G. E, E, E.
I tu jest jeszcze E. I tu jest jeszcze E. I tu mamy G. I dwa ostatnie. A oraz J. A mamy w bonusie, ale nie było K. I zobaczymy teraz tutaj. A i J. A jest tu. Tu jest jeszcze E, tu jest A, tu jest J, tu jest A, tu mamy A, tu mamy A, tu jest J, tu mamy A, tu jest J, tu mamy A, tu mamy wyraz, tu mamy A, tu jest A, tu mamy A, tu mamy A i tu chyba więcej nic nie ma. Teraz tutaj A oraz J szukamy. A, A oraz J, A, A, J, A. Jeszcze był U, tu mamy A, tu jest A i tu jest A, J i A, tu mamy A, tu jest A, L też było. I tu jest jeszcze E, czyli na to wychodzi, że tutaj mamy dwa słowa. I tutaj A, A i J. Tu jest jeszcze S. Mamy A, tu mamy A. Tu jest jeszcze Z. Mamy A, tu mamy A. I tu mamy A. I P, P też było. I tu mamy A. I tu mamy A. I na to wychodzi, że tutaj tylko mamy to jedno słowo. Bo nic więcej nie widzę, żeby... On tu jest jeszcze drugie. Ale chyba to wszystko. Zobaczymy sobie kontrolne. Tu mamy T oraz E. Czyli podsumowując, no dzisiaj wydałam 40 zł i 40 zł jestem na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!